Szczęść Boże! Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Kiedyś za naszych młodych czasów była taka bardzo popularna piosenka. Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
Wolność i swoboda. Czy tą wolność dzisiaj mamy, czy tak jak w tej tak zwanej dobie wirusa i pandemii, czy odczuwamy, że ktoś nam ją odbiera, ogranicza, czy jest ktoś w stanie odebrać nam rzeczywiście wolność? Polska przez sto dwadzieścia trzy lata była zupełnie zniewolona. Potem była też zniewolona, mimo że na mapie już była. A jak jest z nami? Czy ktoś zdołał, pomimo tego, że odebrał mu wszystko, odebrać wolność Wiktorowi Franklowi wiele lat temu? Zostań z nami i pozastanawiajmy się nad tym wspólnie.
Wspomniany przez Dominika Viktor Frankl, austriacki psychiatra, który był Żydem z pochodzenia, został osadzony w Oświęcimiu, w Auschwitz i kiedy został ogołocony ze wszystkiego, zabrano mu jego dorobek naukowy, zabrano mu wszystko, obrażano go, znieważano. Wtedy doszedł do takiej refleksji, wtedy przyszła mu do głowy taka refleksja, że nawet jeżeli wszystko mu zabiorą, to przecież jego wewnętrznej wolności nie jest w stanie mu nikt zabrać. Jak to jest współcześnie z naszą wolnością? My bardzo często w imię wolności pewne rzeczy robimy albo pewnych rzeczy nie robimy. Czy faktycznie robimy to w imię wolności? Czy może w imię lenistwa, swawoli? Te terminy dość często ostatnio nam się miksują, mówiąc po staropolsku. Czy wolność to jest faktycznie swawola? Czy to jest to samo? Czy faktycznie oddajemy albo robimy coś w imię wolności, czy być może w imię lenistwa?
Z jednej strony zabiegamy o ochronę naszej prywatności, intymności, czyli w pewnym sensie też wolności. Obstawiamy się różnymi ustawami, przepisami. Najsłynniejsza oczywiście teraz, jak się domyślamy, wszystkim przyszła do, przywołała się do pamięci ustawa o ochronie danych osobowych, czyli staramy się wszędzie być dyskretni, anonimowi. Jednocześnie oddajemy władzę nad sobą, nad, nad tym, co robimy, gdzie płacimy, za co płacimy.
jakie strony w internecie przeglądamy. Wszystką, wszystkie informacje o sobie oddajemy za darmo, oddajemy z, we władanie dużych koncernów po to, żeby, no właśnie, żeby z nas mogły zniewalać swoim sterowaniem, swoim algorytmem podsyłania nam reklam, swoim algorytmem y, kreowania specjalnie dla nas skrojonej oferty, y, ale tak naprawdę po prostu oddajemy władanie nad sobą. Y, dzisiaj, y, a kiedy to nagrywamy, jest dwudziestego piątego października. Piękna, słoneczna niedziela i gdyby tak nie wychodzić z domu, gdyby nie włączać żadnych mediów, to byśmy nawet nie wiedzieli, że jesteśmy w czerwonej strefie, że jest mnóstwo różnych obostrzeń, że mamy mnóstwo ograniczeń nałożonych, czyli pozornie ta wolność nam została, nie chcemy powiedzieć odebrana, ale została jakoś ograniczona, przytemperowana, została, zostaliśmy przymknięci.
I teraz oczywiście nie chodzi o to, żeby e, przestać używać komputerów, nie wchodzić w internet, nie robić zakupów internetowych, nie używać kart. Nie. To są też narzędzia, które są nam przydatne. Oczywiście, jak najbardziej. Tylko samo z siebie narzędzie, o tym już też niejednokrotnie z Dominikiem mówiliśmy, karta kredytowa, czy karta płatnicza, czy internet ani zły, ani dobry sam z siebie nie jest. Po prostu on jest neutralny. Tylko pytanie, co ty robisz i jak ty wykorzystujesz to narzędzie. To jest istotne, to jest klucz. A nie, bo jest bardzo łatwo powiedzieć, że internet jest zły, ja z tego nie będę korzystać, bo to jest fatalne narzędzie. Z karty kredytowej nie będę korzystać, bo ona tylko mnie pożera. Czy faktycznie? No pożera, jeżeli używam tego w sposób niewłaściwy, nieświadomy, nieprzemyślany. Wtedy faktycznie mnie to zniewala, ale zniewala mnie to z własnej mojej woli. Ja tą <laughs> wolność oddaję na własne życzenie, a nie, że sama karta, czy też sam internet mnie nagle zniewoli, tak po prostu.
Można by sobie zadać pytanie, to w takim razie jak odnaleźć te formy smakowania, czy doświadczania, czy przeżywania wolności we współczesnym, tak scyfryzowanym, tak inwigilującym nas świecie. Mamy takiego dobrego przyjaciela i w tym momencie jest to ta chwila, kiedy możemy Krzyśka serdecznie pozdrowić, który na swój sposób imponuje tym, że od ponad ćwierć wieku prowadzi bardzo fajnie prosperujący prywatny biznes. Jest to człowiek, który nie posiada telefonu komórkowego i powiedział, że nie będzie miał, pokazując i sobie, i, i światu, że można. Nie dał się, yy, znaczy nie korzysta z tego jakże doskonałego, jakże praktycznego narzędzia, które nam przypomina, dzięki któremu płacimy, które nas zwalnia z pamięci, ze wszystkiego. On prowadzi przedsiębiorstwo i nie posiada telefonu komórkowego. Ma stacjonarny w firmie i, i to mu wystarcza. To wystarcza, żeby normalnie działać. Yy, oczywiście, znaczy oczywiście, jak to powiemy, to będzie oczywiste, że powodem, który nas natchnął do tego, żeby o tym, o czym rozmawiamy, właśnie teraz porozmawiać, jest opowieść Naszej znajomej mieszkającej za oceanem i tutaj też w stronę Dorotki pozdrowienia, która opowiadała zatrwożona, zaniepokojona tym, że, że tamże właśnie obecnie mnóstwo jest reklam w mediach, w telewizji, promujących takie nowoczesne rozwiązanie, które daje nam wygodę, swobodę, które pozwala nam praktycznie przestać niepokoić się, że czegoś zapomnimy, zgubimy, czyli, czyli zaczipowanie się, czipowanie ludzi, które, gdzie prekursorem w tym, w takim powszechniejszym stosowaniu tego rozwiązania jest Szwecja. Na czym ono polega? Pewnie z grubsza wiemy, ale przypomnijmy sobie.
Z grubsza, bo my też pełnej wiedzy nie mamy. No, w każdym razie jest to narzędzie wygodne, bo jeżeli jesteśmy zaczipowani, to możemy otwierać drzwi, możemy płacić, nie musimy pamiętać o wielu rzeczach. Jednocześnie w tym też jest i wbudowana pamięć i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie jednocześnie, tak przynajmniej nam się wydaje, że telefon komórkowy, karta płatnicza, klucze i wszystko w jednym. I na pewno jest to wygodne. Natomiast zastanówmy się teraz, bo jeżeli ktoś ci coś daje za darmo, a bardzo często pewne formuły na początku są, są sprzedawane, promowane, reklamowane, to w zasadzie tak, różne reklamy.
Często odbieramy telefony od przedstawicieli, akwizytorów, także specjalnie dla pana mamy dzisiaj za darmo coś tam.
Mhm. Coś jest za darmo. I tutaj tylko zachęcamy do jednej refleksji, bo to jak gdyby poza oceną, to każdy z Was będzie miał swoje zdanie na temat, czy chipowanie jest dobre, czy internet jest dobry, czy zły. Każdy ma też różne doświadczenia. Tak jak powiedzieliśmy, że samo w siebie, samo w sobie narzędzie jest ani dobre, ani złe. Tylko pytanie, do czego ktoś go wykorzystuje, albo jak ja z niego korzystam. Natomiast chcielibyśmy dzisiaj zachęcić do takiej jednej e, podstawowej refleksji. Jeżeli coś dostajesz za darmo, to zastanów się, dlaczego to dostajesz za darmo.
Bo przyczyny w zasadzie mogą być dwie.
Mogą być tylko dwie przyczyny. I, i tutaj, jeżeli nad tym się zastanowisz, to wydaje mi się, że wiele rzeczy w naszym życiu jest już rozwiązanych, to znaczy wyjaśnionych, rozwikłanych, bo jeżeli coś dostajesz od kogoś za darmo, to pierwszą, pierwszą taką pobudką, pierwszą motywacją jest miłość. Jeżeli coś od kogoś dostajesz z miłości, bo ktoś cię kocha, bo ktoś jest w stanie dla ciebie coś poświęcić, oddać z takim no, skrajnym, największym aktem miłości, tak? Czyli poświęcić życie swoje. Ale jeżeli coś dla ciebie robi z miłości, no to nie ma w tym absolutnie nic złego. Jeżeli ktoś tobie coś daje z miłości,
To wtedy rzeczywiście daje za darmo.
to wtedy faktycznie daje za darmo.
Jeżeli natomiast jesteś w stanie ocenić y, sytuację, że nie jest to darowanie, czy w cudzysłowie darowanie, że, że nie jest to coś, co dostajesz za darmo z miłości, no to druga, drugi wariant tego, że otrzymujesz coś zupełnie bez płacenia, jest to, że ty stajesz się towarem.
I teraz zastanówmy się, czy te super lukrowane, najwspanialsze promocyjne oferty, które nas otaczają, gdzie wmawia się nam, że dostajemy coś za darmo, specjalnie dla nas. Czy jest to dlatego, że ktoś nas tak bardzo bezgranicznie pokochał po drugiej stronie tego biznesu, czy to nami się handluje? Czy zabiera się nam po prostu wolność?
Tak. I z tą refleksją chcielibyśmy Was dzisiaj zostawić. Pan Bóg każdemu z nas dał wolną wolę. I nawet jeżeli robimy straszliwie głupkowate rzeczy w życiu, to nigdy nam nie zabiera tej wolnej woli. Bo z- zawsze ją szanuje, bo z miłości nam ją dał.
I zawsze ją szanuję.
Dał ją za darmo. Wolną wolę, mimo że doskonale wiedział, że człowiek będzie się potykał, będzie się mylił, ale z miłości tej wolności nam nie zabiera. Więc skoro Pan Bóg nam nie zabiera, nikt nie jest w stanie nam zabrać.
I wrócimy teraz, puentując do przywołanego na początku Frankla, nawet jeżeli odebrano mu wszystko, to wolności mu nie odebrano. W zasadzie jest tylko jedna osoba, która tobie może odebrać wolność. Jesteś nią ty sam, ty sama. Jeżeli sami się nie wyrzekniemy wolności, to ona w nas pozostanie. Może zmieniać kształty, może zmieniać wymiary, ale prawdziwa wolność jest w nas i trzeba ją odkrywać i się nią cieszyć.
A zatem niech żyje wolność. <laughs> Tymczasem do zobaczenia. Dziękujemy, że zostaliście z nami. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. I takie postscriptum. Zróbmy sobie takie ćwiczenie wolności. Jutro wyłącz telefon. Na godzinę. Ale nie ścisz. Wyłącz i myśl o czymś innym. Pierwsza godzina wolności jutro. Od ciebie zależy. Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.